Aby przygotować naszą pierwszą grafikę pod druk laserowy, będzie potrzebny nam program graficzny, w którym jest możliwość edytowania grafiki wektorowej. Ja posłużę się Photoshopem. Zaczynamy od zrobienia swojej grafiki albo szukamy w internecie obrazka, który nas interesuje. Grafika musi być w kolorze czarnym. Jeśli jesteśmy bardziej zaawansowani, możemy posłużyć się niebieskim kolorem, ponieważ dzięki niemu możemy cieniować nasz wydruk. Jeżeli nasza grafika jest gotowa, należy ją zmniejszyć do rozmiaru, jaki nas interesuje. W moim przypadku będzie to 5 cm. Następnie za pomocą krwiście czerwonego koloru zaznaczamy, jak chcemy wyciąć nasz obrazek. Nasza grafika jest gotowa. Teraz należy zimportować ją do programu naszej drukarki i wydrukować.